Drodzy widzowie, w dzisiejszym materiale filmowym pokażę Wam postęp prac przy rewitalizacji linii kolejowej numer dwieście siedemdziesiąt pięć na odcinku Bieniów-Lubsko. Serdecznie zapraszam do oglądania. Od publikacji ostatniego materiału filmowego dotyczącego rewitalizacji Berlinki na odcinku Bieniów-Lubsko minęło już przeszło cztery miesiące, czas więc na kolejną wizytę na rewitalizowanym szlaku. Zacznę może od przypomnienia terminu realizacji tego zadania oraz opowiem Wam o zakresie prac przewidzianych do wykonania podczas tej rewitalizacji. Projekt rewitalizacji linii kolejowej numer dwieście siedemdziesiąt pięć na odcinku Bieniów-Lubsko wraz z budową nowych przystanków osobowych realizowany jest w ramach programu uzupełnienia lokalnej i regionalnej infrastruktury kolejowej Kolej Plus, a przewidywany termin jego zakończenia to dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, co może wydawać się bardzo długim terminem realizacji, zważywszy na to, że odległość stacji Bieniów od stacji Lubsko to zaledwie siedemnaście kilometrów. Jednak należy pamiętać, że w tym samym zamówieniu zrealizowane będą także prace na linii kolejowej numer trzysta siedemdziesiąt łączącej Zieloną Górę z Żarami, a konkretnie budowa mijanki w Letnicy w celu zwiększenia przepustowości na tej linii kolejowej. Budowa tej mijanki jest niezwykle potrzebna, gdyż długi czas przejazdu między Zieloną Górą a Nowogrodem Osiedle, w chwili obecnej wynoszący około czterdziestu minut, skutecznie blokowałby możliwość dołożenia kolejnych pociągów pasażerskich do Lubska. A jak zapewne wiecie, w dobie planowanych jest osiem par pociągów łączących Zieloną Górę z Lubskiem. Zakres prac przewidziany na siedemnastokilometrowym szlaku łączącym Bieniów z Lubskiem to przede wszystkim wymiana toru wraz z podsypką umożliwiająca poruszanie się pojazdów szynowych z prędkością minimalną osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i maksymalną do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Docelowa prędkość określona będzie po przeprowadzeniu niezbędnych badań. Budowa odwodnień i przepustów. Budowa ośmiu nowych peronów o długości stu metrów, szerokości trzy metry i wysokości zero przecinek pięćdziesiąt pięć metra w lokalizacjach Bieniów, Biedrzychowice Dolne, Bieszków, Jasień, Budziechów, Lubsko Wschód, Lubsko i Lubsko Zachód. Ja spotkałem się także z nazwą Lubsko-Karaś. Zabudowa urządzeń S R K tylko w obrębie stacji Bieniów, tarcza ostrzegawcza i semafor wjazdowy oraz dostosowanie odpowiednich przebiegów, a także pozostałe prace przy przejazdach kolejowo-drogowych, energetyczne i telekomunikacyjne.
W chwili realizacji tego materiału filmowego, przypadającej na koniec maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wymieniony i podsypany został tor praktycznie na całym odcinku przewidzianym w rewitalizacji. Oprócz kilkudziesięciu metrów przy wiadukcie w Bieszkowie i od wiaduktu nad ulicą Kilińskiego w Lubsku, aż do końca planowanej inwestycji, czyli za przystankiem Lubsko Zachód, tudzież Lubsko Karaś. Wyremontowano także wszystkie przepusty i poprawiono odwodnienia, a także przeprowadzono prace na większości przejazdów kolejowo-drogowych. Oczywiście urządzenia ostrzegające przed nadjeżdżającym pociągiem na przejeździe kolejowo-drogowym w Budziechowie nadal są nieczynne i nie należy się spodziewać w najbliższym czasie, że zniknie z tej lokalizacji znak stop. Nie rozpoczęto także prac przy budowie nowych peronów w żadnej z wymienionych wcześniej przeze mnie lokalizacji, a rejon dawnej stacji Lubsko od wiaduktu nad ulicą Kilińskiego został praktycznie nietknięty. Jak już wspomniałem we wcześniejszym filmie, nowy przystanek osobowy w Jasieniu zlokalizowany będzie bezpośrednio przy wiadukcie nad ulicą Przemysłową, a nie w rejonie dawnej stacji kolejowej. Nowa lokalizacja jest korzystniejsza pod względem długości dojścia z centrum miasta oraz dojazdu do pracy osób zatrudnionych w pobliskich zakładach przemysłowych. W rejonie przejazdu kolejowo-drogowego w kilometrze sto siedemdziesiąt trzysta dziewięćdziesiąt trzy powstanie nowy przystanek osobowy Budziechów. Jak już wspomniałem, nowy peron będzie długi na sto metrów, szeroki na trzy metry i wysoki na zero przecinek pięćdziesiąt pięć metra i wyposażony będzie w niezbędną infrastrukturę. Kolejny przystanek osobowy zlokalizowany będzie zaledwie kilometr dalej i będzie nazywał się Lubsko Wschód. Umożliwi on skorzystanie z komunikacji kolejowej mieszkańcom pobliskiego osiedla. Drodzy widzowie, mówiłem już Wam, że dokładnie w tym miejscu, czyli przed wiaduktem nad ulicą Kilińskiego w Lubsku, kończy się wymieniony tor. Dalej, jak za chwilę zobaczycie, oprócz wyczyszczenia terenu ze zbędnej roślinności, nie zmieniło się nic. Niestety na chwilę obecną nie potrafię powiedzieć Wam, kiedy na tym końcowym odcinku wznowione zostaną jakiekolwiek prace związane z rewitalizacją. W ramach tej inwestycji zamawiający, czyli Polskie Linie Kolejowe, nie przewiduje zabudowy w rejonie dawnej stacji Lubsko jakichkolwiek urządzeń sterowania ruchem pociągów, nie będzie więc tutaj ani semaforów, ani rozjazdów. Po oddaniu do ruchu odcinka Bieniów-Lubsko przewiduje się do obsługi połączeń kolejowych tylko pojazdy szynowe o długości nieprzekraczającej sześćdziesiąt metrów. Jak nie trudno się domyśleć, będą to szynobusy, w których żeby zmienić kierunek jazdy wystarczy zmienić kabinę, nie potrzeba więc drugiego toru, semaforów, tarcz manewrowych i rozjazdów, aby pojechać w przeciwnym kierunku. Moim skromnym zdaniem kilkunastotysięczne miasto, jakim jest Lubsko, nie powinno być pozbawione możliwości transportu towarów koleją i należałoby wybudować choć jeden tor więcej, który posłużyłby do ewentualnych załadunków wagonów. To moje zdanie. A jakie jest wasze? Napiszcie w komentarzach pod filmem, co sądzicie o tej rewitalizacji.
Powoli zbliżamy się do końca tego materiału filmowego. Chciałbym pokazać Wam coś więcej, ale jak sami widzieliście, nie rozpoczęto jeszcze budowy nowych peronów. Z pewnością wrócę tu jeszcze nagrać dla Was kolejne filmy, mam nadzieję, że już z nowymi peronami we wszystkich wskazanych lokalizacjach. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału i pisania komentarzy. Cześć! I na sam koniec lokalizacja przystanku osobowego Lubsko Zachód lub Lubsko Karaś, który zostanie wybudowany bezpośrednio przed wiaduktem nad ulicą Klonową.